Cream. I only need a few more. This is really easy because you're going up against like 2-year-olds.
Potrzebuję dupę.
<laughs> Cheeseburger. Got a sword. Ooh, ice. Ooh, hello. Cheeseburger connection complete.
Mogę zrobić jeszcze jeden. I teraz brakuje mi jeszcze więcej rzeczy.
Got it. It took me like 10 minutes total, maybe. I didn't need Jandel's stupid admin commands for that. Natural disaster survival earthquake. Oh, Jesus.
Nie wkurzaj mnie.
<laughs> Oh, there's a clock right there. So you gotta collect these clocks. Give me.
Ile to mieści teraz prądu?
This game is very reflective of real life. If you will survive.
Ile kurwa?
<laughs> I have a clock.
1 GW!
Weź cichaj.
Happened? I didn't even feel anything.
Chłopie!
Clock is so real.
To mieści 1 G.
Had that killed in real life.
Półtora.
F.
Stop.
Półtora.
What is? I want it!
Jeszcze kurwa więcej.
I hate you! I hate you! Hope you die! Oh, there's a clock right here.
Ja pierdolę.
Oh my god, I'm so thankful. Haha, I have a clock. You know, and for the ones like doors, I think I'm gonna see if KreekCraft can survive. He's been alive for 8 hours. Deadly virus. See, and much like
Ja kurwa. Jak my to naładujemy?
well, dude, don't.
No. A, miałem wyłączony. Dobra, no to lecimy gdzieś sobie.
No. Nie da się szybciej? Troszeczkę?
On przyspiesza stopniowo.
A, okej.
Właśnie nie mogę za szybko, żeby nie lecieć.
A, zwiększamy tego. Zwiększamy to drugi koordynat i pierwszy też, tak?
No właśnie, czemu ja tam lecę? Aha.
Gdzie my lecimy?
Czemu?
W którą my stronę lecimy? My się oddalamy od spawna.
No właśnie.
Gdzie ty lecisz, Amadeusz?
Mapa mi źle pokazuje. Co jest?
Amadeusz trochę chyba pijany.
Ej, mapa mi źle pokazuje.
Jak mapa źle pokazuje? Co?
No, lecimy tam, gdzie się patrzę, a jak patrzę się na mapę, to lecimy tam, gdzie się nie patrzę.
Dziwne.
Super. Nie, no to gdzieś bliżej.
Popatrz się w drugą stronę.
Wątpię, żeby się aż tak oddalili, nie? To pewnie gdzieś bliżej będą. O Jezu, teraz trzeba znowu wrócić.
Wejdź w drugą stronę, patrz się. A, okej, dobra, widzę, zawracasz. Bo zatrzymuję się.
Szkoda, że jest krzywo.
Po raz pierwszy latam tą bazą. Boże, to jest tak dziwne.
<laughs> Co nie?
No.
Ja tam widzę, że jakieś mrówki tam chodzą po tym kwadracie.
Nie, wcale.
Nie wiem. Mam tak oddaloną kamerę.
Też! <laughs> Ja mam na F5 i tam widzę tego Bartka, który przedostać się chce.
A, też. Dobra.
Gdzie się chce przedostać niby? Co ty gadasz?
Dobra, lecimy.
<laughs> Wcale to nie jest tak, że ty jesteś zablokowany.
Rozpędza się. Teraz zobaczycie jakie... Mówię, to praktycznie nie ma... To praktycznie ma... Oj, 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 dobra.
Ja chyba... Okej, ja stopy gubię. Bo chcę rzucić stop andezytu, żeby... Kurde, to są teraz dwa stopy andezytu.
Kurde, jakie to jest szybkie. No my tak to... Kurde, to tak to możemy zwolnić trochę mapy.
Uhuhuhu, jak to zapieprza!
Właśnie nie wiem, czy nie spowolnić trochę, bo...
Jak...
Tylko szkoda, że...
Ja mam wyrenderowane te chunki, co nie? Tutaj. Akurat.
Ale te góry się bagują.
Jakie góry się bagują?
Góry. Ta.
O! To coś się nic nie renderuje pod nami. A gorzej jak przewalimy w coś.
Dobra, dobra, właśnie już nie będę przyspieszać, bo... Zaraz nas całkowicie wyhamuje nas.
Lepiej zwolnij. Lepiej zwolnij troszeczkę, tak minimalnie.
No, wolę zwolnić. Leć na ciebie takie coś, co robisz? Szkoda, że ten...
Dan, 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 dan.
Jeszcze nie...
Poddaję się bez bicia.
<clears throat> Te kurczaki! Te kurczaki! Ktoś widzi te kurczaki, co się dzieje z nimi?
Ej, ja mogę wysiąść i dogonię was bez używania niczego latającego. Nie.
Stój!
Użyję czegoś latającego.
Stój! O nie! O nie! O nie!
O kurde, ziemniaki tu są.
Stój! Czanki ci nie jadą!
I temy po bazie latają. Amadeusz, zwolnij.
Staram się, czemu ja się nie zwalniam? Ja nie mogę.
Renderujemy nowe chunki!
Bo już jesteś bezrobotny, Amadeusz.
<laughs> A.
Dobra, już zwalniasz, już zwalniasz, już zwalniasz, jest git, jest git, jest git. Ale skręciłeś teraz!
Właśnie to, że ta baza jest przekrzywiona i nie wiem. Ja nie mogę za bardzo... Ja się gubię, nie?
Jakie lagi. Kurde.
Ja praktycznie... A, dobra. Ciężko jest się odnaleźć, w którym kierunku mam lecieć, bo...
Może tam tak.
No i dlaczego ja lecę do przodu? Co jest? Czemu lecę w tą stronę?
Kurde, zgubiłem stop andezytu.
<laughs> Nie ma to jak zgubić stop andezytu.
No, tam chcę lecieć.
O, jest. Jest, dobra, czyli teraz musiałbym tak iść.
Kurde! Stój! Czemu się nie mogę zatrzymać?
O, blisko, blisko, blisko.
Tylko wiesz, tak do 20, 22:30.
Może tak?
O, zatrzymało nas.
Aha. Nawet nie wyleciałem poza... Nie wiem, nie mogę kompletnie nic zrobić.
Drzewo nas odbiło.
Drzewo? A, możliwe, że drzewo.
No. Patrzyłem.
Kurde, znowu zgubiłem stop andezytu.
O. Nie wiem, gdzie chcę
Amadeusz?
A, góra.
lecieć. Na jakie kordy
No.
Góra.
byśmy ten?
Góra!
Jest! Trafiłem! W
A mami
O nie!
końcu!
góra!
Dobrze, że nie lodowa. No przywalimy, nie ma szans, bo to nie jest <laughs> zwrotne kompletnie. Ała. Dobra, lecimy. Tu.
Kurde.
Jak to jestem AFK?
Amadeusz, dlaczego jesteś autem?
Nieprawda.
Jak to AFK, kurde, przecież my tu ciężko pracujemy.
Gdzie masz? Ja bym poleciał na przykład tam, gdzie nam Damian podał ten przybliżone kordy. A dobra, mam tutaj. Przybliżone kordy spawna. Tutaj bym gdzieś poleciał.
A nie bitwy?
To są praktycznie te same kordy.
A.
O, to jest.
Byśmy mogli w sumie tam trapa założyć.
Jest! Hit ending.
Nie, nie, bez żadnych. Czysto, czysto wygrałem przecież tą bitwę. No jak to?
Albo możemy sprawdzić w sumie.
Kurde, co jest? Nie wylecę?
<clears throat> Bo to jest Damian.
Trzepaczka.
Jak ktoś już sprawdził ponoć.
Tak, ja. Było bezpiecznie na tamten moment.
O, prawie mi wywaliło śmigło.
Polenie się.
Dobra, musimy tą górę ominąć niestety. Nie chcę się, żeby żagli ten.
O kurde.
Ej, zaczęło ciągnąć.
Ile mamy mocy w ogóle?
Ciepła krew.
Już ci mówię.
Ile mamy stresu?
10 tysięcy jeszcze.
Kurde, to mało.
No. Ale mamy na 0, to, czyli 15 mamy, co nie?
No tak, no to 15, bo... No i tak wyżej nie możemy polecieć.
Kurde,
U mnie się tepasz, Bartek.
wyrzucam śmieci, ale one trafiają z powrotem do mnie.
No.
Muszę po drugą stronę iść. Na drugą stronę iść.
Trochę wiecznie tutaj, chłopaki, co nie? Bardzo wiecznie.
Ktoś pilnuje reaktor?
Nie.
O kurde. Ja pilnuję.
Reaktor!
Kurde, klikam w reaktor, to mi w skrzynkę klika.
A, za szybko, za szybko. Nie.
Dobra, reaktor jest bezpieczny.
Wszystko, co jest.
Dobra, nikt nie ładuje meka zbroi, jest good. Kto umiera? O kurde, konopia umiera.
Nie wiem od czego.
Konopia, stój!
Ginę!
A on zaraz...
Czemu giniesz?
Ej, jego ciało się z nami przemieszcza.
Co?
O! O, o.
Spokojnie, powinien się odrodzić na bazie.
Tak, odrodziłem się, ale what the hell?
Czemu? Choroby popromiennej.
Przecież 99 NSV. To jest nic.
<laughs> Konopia.
Jak ja umarłem, bo...
<laughs> Coś ty...
<laughs> Coś ty zrobił.
Jak ja to zrobiłem? Ktoś mi wytłumaczy, jak ja to zrobiłem?
Magic.
Jak ja to zrobiłem?
Czemu?
Jakim cudem ty zginąłeś od promieniowania, gdzie nie było promieniowania?
Nie wiem.
Ej, możemy wkręcać, że nam reaktor wybuchł. Ej, wkręcamy?
Można.
Wkręcamy. Jak się włącza Night Vision?
Na kogo? Na kogo?
Google.
Na kogo zwalamy winę?
Na mnie.
Dobra.
Okej.
Będzie realistycznie.
<laughs>
Czekaj.
No to <laughs> Wybuchło?
<laughs>
Jest!
Czekaj, czekaj, jeszcze ten, narzekę, że ten. Będę narzekał, że cofnęło nam progres i nie zdążymy do walki ostatecznej.
Terere, ale jak ja zginąłem? <laughs> Nie mogę dalej. Jak ja to zrobiłem? Ja sobie muszę zrobić te upgrade'y na radiację. Bo ja nie.
Nie wiem, ja mam te upgrade, ale <laughs> tu nie ma radiacji tak naprawdę, no.
Okej, ale jak ja to zrobiłem? Wytłumaczysz mi?
Nie. Bez mega zbroi. Pisz priv. To będzie, wiesz, realistyczne, nie?
Boże.
Świetnie.
<laughs>
Ja pier...
Ej, nie mam sterowności nad bazą.
A, że co?
To źle.
To cię...
A Madi, odzyskaj sterowność. Zaraz przywalimy.
Oh no.
Ej, czemu nie ma... Nie mogę... Co się stało? Nie mam...
Nie wiem, wiem, że zapieprzamy potężnie szybko.
Aha, nie, mamy sterowność.
Dobra, jeszcze raz to chcę odwalić. Jak ja to zrobiłem? Ja próbowałem się tędy dostać.
Spróbuję jeszcze raz zginąć od... Ten... Dobra, wystarczy, już nie będziemy nic pisać, bo już piszemy na priv, nie?
Jak ja to zrobiłem?
To już tyle.
Jak ja to zrobiłem?
<laughs> Ale to jest tak... Nie, nie da się, oni na pewno w to uwierzą, bo to jest tak dobrze realistycznie w ogóle.
Jak ja to zrobiłem?
No słuchaj, kto by mi nie uwierzył, no.
No, no, prawda.
Jak ja to zrobiłem? Gdzieś ja tutaj to zrobiłem, w tym miejscu, gdzie stoję. Ale... Aha.
Mam pomysł.
Kurde.
Jak ja kurwa zginąłem? Jak ja zginąłem? Jak ja zginąłem?
Nie obrazisz się. Nie wiem.
Ej, ja dosłownie teraz próbuję wszystko, co wcześniej próbowałem zrobić.
Kapnęli się? Że to jest fake? Dziwne.
Zbyt tego podejrzanie Bartek się zachowywał.
Czemu zbyt podejrzanie?
No.
Najpierw się zapytałem, czy wybuch.
Było trochę... Amadi by ci nie zostawił z nim. Palonym. No, jak ja to zrobiłem?
Dobra, pytanie, jak ja to zrobiłem?
Nie wiem, ale Illusions to...
Nie wiem. Ej, może przeleciałem... Nie. Chociaż?
Ej, no mogłem.
Możliwe, że przeleciałem blisko tamtego rejonu, gdzie wybuchł reaktor i tam jeszcze jest radiacja.
To było nad oceanem. Na minus 4600 na 12 tysięcy.
Ale ty się napromieniowałeś po prostu. Ty się napromieniowałeś.
Tak, i miałem zielony ekran.
No. To możliwe.
Ale to tak biło mocno, że ja pierdzielę.
Logic.
Dobrze, że nie miałem totemu.
Po ile to bije? Właśnie nigdy nie widziałem radiacji. Ile to bije? Jak to wygląda?
W cholerę to bije.
Musisz poczekać chwilę, aż się napromieniujesz. Jak się napromieniujesz, to praktycznie nie ma na ciebie nadziei. Musisz zginąć, żeby się odpromieniować chociaż trochę.
Ja nie wiem, jak się napromieniowałem.
Ja też nie wiem.
Właśnie, Konopia, ty dalej masz radiację na sobie?
Ale... Nie, nic nie mam. Nic nie miałem. Ja po prostu zacząłem dostawać damage.
Potrzebuję jeden level.
Właśnie. Robimy ostatni stack koksa. Jeszcze ile? 8, 15, 15, 11, 6. To jest ostatni, tak?
No, ostatni.
10.
Co chcesz wziąć?
9. Nie, odliczam. 8.
7, 6, 5, 4, 3, 2,
1.
1. Koniec.
Koniec. Dobra, teraz pokaż te wszystkie.
Czekaj. Dobra.
Spodni nie masz.
To jest... <laughs> To jest...
Bartek. Najpierw spodnie załóż.
<clears throat> Już? Masz gacie?
Teraz lepiej?
Dobra, super.
Teraz lepiej?
A, ty to tak rozdzieliłeś. A czemu to jest 63 tylko?
Tak.
A, no ja zjadłem. To zrób jeszcze jedno.
No weź.
No jeszcze jedno zrób.
Tu jest zestaw.
Jeszcze jedno zrób. No bo to źle wygląda.
No to zrób se, proszę.
Nie umiem, jak to się robi?
No masz jej.
Faktycznie. Mamy złote jabłko, czy wszystko zrobiłeś tak na TikTok?
Mamy.
Ty, zło. Jabłko mamy. Nie, co tam jeszcze? Doświadczenia, tak, 3.
Ej, robimy tak, że każdy daje tutaj do zestawu RO swój zestaw na bitwę ostateczną i w dniu bitwy każdy bierze z tego plecaka i idziemy na bitwę. Tak, takie fajne przygotowanie takie.
Nie, to jak się robi ten blok of capitalism? 2. Blok of 400. Ach. Zank L. 4. Dobra, bloki złota. Blok 2, 3, 4. I pewnie 4 ten? Nie, 4? 4 chyba. Kurde, jak to się robi? Block of Industrial Gold. A, obróbka kamienia. Gdzie jest przecinarka? Gdzie mam przecinarkę?
Stoisz obok mnie.
O, jest, super. Tego potrzebowałem. To jeden. O, to więcej trzeba. Oj. Są to trzeba mechanicznej, tak? Tutaj bloki złota. Tutaj. Aha, to trzeba tutaj rozdzielić. Tu 4. Tu 4. Jest! Tu już dawałem. Okay, tu 4. Tutaj 4. Tu 4.
Trzeba nam prochu. Przygotuj nam dużo prochu.
No i tu. Tu 4.
Brakujący dni. W którą stronę teraz?
Fajne mechaniczne. Fajne mechaniczne, Amadeusz.
To, aha, to też trzeba mechanicznym? Kurde, wszystko mechanicznym trzeba. Nie. Dobra, złote jabłko. Aha. Mechanicznym, dobra, dobra. No ja wiem, ja wiem. Aha. Po rogach.
W jakich rogach? A, że tak, dobra.
Masz dywan. Masz rogi.
Dobra.
Nie takie zwierzęce, takie ostre przy głowie. Tylko takie geometryczne. Kąty. Jest. O, staw. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć staków. Dobra.